Cześć, siemano wszystkim, z tej strony Renowski, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z D L C do gry Symulator Złodzieja. Mamy do y, podrąbania tutaj jakiś brązowy sztylet, który jest w piwnicy. I teraz mam taką rozkminkę, bo mamy oczywiście do okien otwierania ten dynksik już. W ostatnim odcinku żeśmy sobie go kupili. E, już go wykorzystaliśmy zresztą też w ostatnim odcinku. Dobra, trzeba teraz tak, kamera, raz. Mhm. Chwila, moment, tędy nie przejdziemy. A i my tędy w ogóle nie przejdziemy. Aha. Tylko na szczęście jesteśmy już blisko, żeby sobie kupić ten, to urządzenie deszyfrujące, bo już nam brakuje dosłownie dwadzieścia cztery punkty reputacji. Myślałem, że to gościu jest. Kamery, kamery. Tam jest kamera. Bym sobie przymknął te drzwi. Okej, mamy teraz obraz sytuacji, gdzie oni są. Tędy też jest dupa. Czy tu jest jeszcze jakieś inne wejście? Możemy sobie bramę otworzyć, czy nie bardzo? Nie możemy tu nic zrobić z laptopa. Ha, mamy tam jeszcze opcję wejścia przez rusztowanie. Zaraz sobie zobaczymy tą opcję. No a jak nie, no to znowu sobie wejdziemy przez to okno. Kurde, przez rusztowanie tam też nic nie da, już widzę. No dobra, tylko jak ja mam tu... A, spoko, są schodki. Są schodki, tylko co z tego? Kto łazi gościu? Weźmy sobie lornetę. Rozejrzyjmy się w piwnicy. Gościu centralnie przy rusztowaniu mi teraz stoi, no. Nie no, tu trzeba iść w kimę. Tu trzeba koniecznie iść teraz w kimę. Bo mamy jeszcze nieodkryty... Właśnie, prześpimy się do północy. Mamy totalnie nieodkryte, co oni będą robić, więc znowu idziemy na rusztowanie, postaramy się namierzyć któregoś z ochroniarzy i wszystko będziemy wiedzieć. Ej, nie widać tu żadnego.
Hmm. Czy to jest jakieś wejście? Nie. Kamer? No nie widzę. Jest ochroniarz. Kurde, teraz na pewno nie wejdziemy. Bo tam musimy iść, a tam jest teraz dwójka, dwój, dwój, dwójka ochroniarzy. No kurwa, ja się dzisiaj wysłowić nie mogę, co za dzień. Czy tak się zastanawiam, czy, czy przez to okno znowu nie wyjść. Piąta? Szósta? Tak, żeby ich znowu wszystkich stracić, chcę sobie odkryć całej ich, e, całą ich dobę. Co oni robią przez całą dobę, nie? I co, znowu kurwa nikogo tu nie widać? Hmm. Ej, tu chyba może być wejście do piwni. Albo i nie. Gorsze jest to, że nie wiem, gdzie oni są. Mhm. Pokażmy światła. Dobra, robimy desant przez okno znowu. No idź, idź. Się wydaje, że jak przodem busem tu podjedziemy, to sobie to rzeźbę jedną tu wpierdyknę. To będzie dobrze. Czy nie wiem, czy teraz wskoczę? No właśnie. O, <laughs> jeszcze jak go przepchnąłem. Nie wiedziałem, że mamy tyle pary, no. Kurwa, jak my tyle mocy mamy, to na co nam te wszystkie deszyfrujące jakieś klucze, kurde, te wytrychy, toż my tu powinniśmy z buta wjeżdżać razem z drzwiami. Okej.
Dobra, mamy z-, cały rozkład ich dnia. Właśnie się jeszcze zmieniają. Ganek, korytarz, przód domu, ogród, kuchnia. Idź sobie, idź stąd. Nie zwracaj na mnie uwagi. Ogród, kuchnia. Portfel waży tak mało, że go w sumie mogę wziąć. Dysku nie chcę. Dobra, znowu sobie szyb-, na szybko tylko wyjdę. Na sekundkę. Wrzucę wszystko do mojego schoweczka. Szkoda, że on jest taki mały. No i staramy się dostać po ten sztylet. Tylko nie wiem, jak mi to wyjdzie. Tam są do, aż schody. A gdzie są jeszcze schody do piwni, nie? Aha, obok. <laughs> I tam siedzi gościu. To nie ma opcji, żebym ja tam teraz wlazł. Hmm. Tam sobie siedzi gościu, tu sobie stoi gościu. Że oni nie mają żadnych okien do tego, do piwnicy. Aha. Pilocik mi potrzebny. Jeszcze ta baba jest w kuchni. Hmm. No to jest jedyne wejście.
No nic. Znowu biorę co popadnie. Bo i tak musimy wyjść do busa i się przekimać. Ja wiem już tyle na pewno, że na urządzenie deszyfrujące to już nas będzie stać. Ej, czekaj, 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 czekaj. Czy oni wszyscy wyszli? Poza domem, tył domu, przód domu, gabinet, ganek. Fuck. Damy radę uciec chyba. Jedź. <laughs> Kurwa, ja i te moje ucieczki, nie? Premia za dyskrecję zero. Okej.
Welcome.
Welcome, welcome. Brakuje mi jednego punktu. Ale luz. Mamy tutaj jeszcze parę rzeczy. trzysta jedenaście, jak się nie mylę, tak więc lecimy kryjówkę. Oho, tu już nas będzie policja teraz troszkę pyrała pewnie. <clears throat> Okej. Okay. Czyli mamy teraz narzędzie deszyfrujące. Już sobie kupujemy. Nowy samouczek. E, zgadnij poprawny kod czerwony. Numer nie znajduje się w kodzie. Żółty numer jest prawidłowy, ale znajduje się w złym miejscu. Zielony numer jest we właściwym miejscu. O kuźwa. A mogę jakiś... Mam jakiś ten? To jest okrągły wytrych, a to jest do okien. Nie mam żadnych do nauki. No szkoda. Czyli jedziemy na żywioł.
Jak mi się dobrze teraz uda, to znowu trafię w ten sam timing jeszcze. Czyli teoretycznie tego gościa... Kurwa, ale gdzie on szedł? To jest pytanie. Gdzie on się wybierał, ten gościu? Czekaj, bo to tędy. Na szczęście nim, nasz, nim nasz, nas ten ochroniarz zauważył, to już mieliśmy dużo. Co już ci nie pasuje, a? To nie moja wina, że mam nieskręcającego busa. Mamy te narzędzia deszyfrujące, ale jak na razie to postaram się znowu tędy się wpierdzielić. Ej. To jest chyba jedyna opcja, żeby ten sztylecik zapierdolić. Jak ja mam tam wejść? Mhm, czyli tak. osiemdziesiąt osiem, sześćdziesiąt sześć, siedemdziesiąt. siedemdziesiąt osiem się nie znajduje w kodzie. sześćdziesiąt sześć, siedemdziesiąt jeden, jedenaście, trzydzieści trzy, sześćdziesiąt sześć. Kurwa, gdzie to jest? sześćdziesiąt sześć, trzydzieści trzy, jedenaście, siedemdziesiąt siedem. Freeze! <laughs> Kurwa, ta kamera, no. A. No ale dobra, już wszystko, znaczy wszystko wiemy. Nie wiemy, kurwa, dalej jak tam wejść, tak naprawdę. Wiemy, że się da przejść. I tylko tyle w sumie. Mogę przeskoczyć to? Nie mogę, a szkoda. Co? Ktoś mnie usłyszał?
Już pamiętać, że ta kamera jest. Zobaczymy, czy coś się zgadza. trzydzieści trzy teraz nie ma. dwadzieścia dwa, jedenaście, siedemdziesiąt siedem, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt pięć, czy pięćdziesiąt pięć, czterdzieści cztery. Yy, kurwa, po co ja czterdzieści cztery wziąłem? A nie, dobra. siedem, siedem, jedenaście. jedenaście, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt pięć, siedem, siedem. Hmm. Ja bym się zawijał stąd bez niczego więcej już. Kurde, chociaż kusi jeszcze to. Ta babka jeszcze szybko aż tak nie wróci. dwadzieścia dwa pasuje, osiemdziesiąt osiem tego nie ma, osiemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt siedem, pięćdziesiąt pięć, yy, nie wiem, dwadzieścia dwa, trzydzieści trzy. Czyli nie, czyli będzie może jedenaście, siedemdziesiąt siedem, dwadzieścia dwa, sześćdziesiąt sześć. sześćdziesiąt sześć, o, już zepsułem. sześćdziesiąt sześć, e, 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 jedenaście, dwadzieścia dwa, siedemdziesiąt siedem. Pusto? Jakie gówno. Nie wiem, czy ja stąd wyjdę. Ej, tu gościu stoi, ja stąd nie wyjdę. Chyba że sobie pójdzie. Nie, czekaj, on na zewnątrz chyba chodzi. Ja już obsrany jestem, tak. Tylko że baba zaraz wraca, więc ja tu muszę fastem. Ona już tam idzie.
No nic, mamy ten sztylet. Nic więcej nie mamy w sumie. Nie chcę mieć, spadam stąd. Bo to nie było jakieś proste. I szkoda mi czasu, bo zaraz odcinek musimy kończyć niestety. Przynajmniej jeden będzie o czasie skończony. Dobra, tędy będzie szybciej. <laughs> E, kryjówka, nic, nie no, mamy tam ze dwie rzeczy w schowku, ale to już mniejsza z tym. Nas interesuje Black Bay. Zabytki to raczej, nie? Brązowy sztylet tylko osiem tysięcy. Ajajaj. Mosiężna tarcza jest w głównym salonie w siedemset trzy. No to byłem w głównym salonie. Dobra, słuchajcie widzowie mnie teraz uważnie. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, zostawcie komentarz pod tytułem Brązowy sztylet. I ja się z wami teraz żegnam. Zostawcie też lajka, jeśli wam się spodobało. Jeśli nie, to też zostawcie. No i zostawcie też subskrypcję, jeśli nadal tego nie robicie. No i co? Na razie, cześć, do następnego.